Ale tak w ogóle to chciałem się spytać, czy masz jakiś kontakt z Michaelem, bo już od tygodnia jakoś się nie odzywa.
No, on wyjechał, takie sprawy rodzinne i tak dalej. Długo go teraz nie będzie.
Ale to nie da się z nim jakoś skontaktować?
E, o nie, nie, on jest poza zasięgiem. Na jakiejś zadupie pojechał.
Kurczę, to nic, to szkoda.
Ta gra jest pojebana! Mati, pomóż. W tej grze są ciągle przeszkody.
To co, mówisz, że dzisiaj nie będziesz miała czasu na przechodzenie tej gry?
No nie bardzo, muszę trochę odpocząć po tej przechadzce po lesie.
No to w sumie dobrze, zobaczę co u Zaściankowej, bo dawno się z nim nie widziałem.
No nie ma sprawy, najwyżej jutro przyjdź.
Spoko, o latarkę zaściankowej nikt nie pytał. A mam ją przy sobie, za co ci bardzo dziękuję. O cholera, kochanie. Potem oddzwonię. A, pewnie w domu zostawiłam.
Mówię ci, to nie jest możliwe.
Ale przecież wszystko wskazywało na to, że jest.
Mówię ci, że nie jest. Nie da rady w ten sposób.
Kurczę, to muszę coś wykombinować innego.
Dokładnie.
Ale ja nie potrafię.
Na pewno coś wymyślisz.
No nie wiem, nie ogarnę tego.
Mogę ci pomóc, ale wtedy będę musiał ci to pokazać sam.
Nie jestem pewna, czy tego chcę.
Nie martw się. Tylko ten jeden raz to nic wielkiego.
Jesteś tego pewien?
Tak, nie musimy o tym nikomu mówić.
Ach, no okej.
Nie martw się, to tylko ten jeden raz, to nic wielkiego.
Jak jesteś tego pewien?
Tak, nie musimy o tym nikomu mówić.
No, no dobra, okej. Jezu, nienawidzę, jak ktoś mi przechodzi coś w grze.
Oj tam, oj tam, każdy potrzebuje czasem pomocy.
Dobra, ja idę otworzyć, a ty mi to przejdź.
Okej.
Tato, pająk!
Co ci się dzieje, dziecko drogie? No, i proszę bardzo.
Obiad zrobiony, mogę iść na dwór?
A posprzątałaś pokój?
Mama powiedziała, że mogę posprzątać wieczorem.
A czy ja jestem mama?
Czasem można was pomylić.
Co żeś powiedziała?
Nic.
Chodź no tutaj, młoda damo.
Tatuśku, daj spokój!
O, ja ci śrubę dokręcę.
No co jest? Kurierka przyszła, graj dalej.
Dobra.
Kurde, Mati, podniósłbyś mi, bo mi ostatnio bolą plecy po wycieczce do lasu.
A.
Dziękuję bardzo. Proszę wybaczyć Matiemu, ale się chłopak zapatrzył na grę. Tak, to ja dziękuję za przesyłkę.
Nie ma sprawy, do widzenia.
Asia, drogie dziecko, otwórz drzwi.
Nie ma takiej opcji.
A jakie są?
Są tylko zamknięte drzwi.
To co ty masz, wersję demo?
Co?
Proszę cię, córeczko moja przenajsłodsza, otwórz drzwi.
Nie, bo mnie okrzyczysz.
Okrzyczeć to cię mogę przez drzwi, jak już to mógłbym ci skopać ten twój słodki tyłeczek, żebyś wiedziała who's your daddy.
Boże, ojciec, daj sobie już spokój.
Czego ty chcesz ode mnie, dziecko kochane?
Chciałam iść na dwór, mogę wieczorem posprzątać.
No dobrze, niech ci będzie.
Na pewno?
Ależ oczywiście.
Nie wierzę ci.
Ale dlaczego?
Ostatnim razem, jak rozmawialiśmy, to mnie potem rzucałeś o drzwi. Nie wyjdę.
Dlaczego?
Bo chcę zupę z ryżem zamiast spróchniałego makaronu.
No dobrze, dziecko kochane, tatuś zrobi z ryżem dla ciebie.
Dziękuję, tatusiu.
Oj, kochana, to był tylko ten jeden raz.
W tamtym tygodniu.
No.
I jeszcze w poprzednim zrobiłeś tak ze trzy razy.
A tobie co, kurierki nie widziałeś?
Ale to nie była zwykła kurierka.
No wiem, miała kolorowe włosy, no i co?
Ale chodzi mi o to, że...
Co?
Ona była taka piękna. Ja ją poznaję, ona mi się podoba jakoś tak już od moich narodzin.
Serio?
Tak, mówię ci, kojarzę laseczkę.
Okej, to musimy coś z tym zrobić.
Ha?
Myślałam nad kupieniem ci jakiejś maski tlenowej z zapasem tlenu na cały rok.
Ha?
Bo widzę, że przy niej masz niedotlenienie mózgu.
Haha, bardzo zabawne.
A tak serio, to trzeba coś zamówić na twój adres, bo tak się składa, że wiem, z której firmy wysyłają tą kurierkę w nasze rejony.
Daj spokój.
A nie dam, kupię ci nowego pada.
A po co mi nowy pad?
Na super mega hiper ekstra stronie internetowej z akcjami są pady z dodatkowymi funkcjami. Pokażę ci zaraz.
Kochana córeczko, obiecuję ci teraz nic ci nie zrobię i pozwolę ci wyjść na dwór.
Słowo?
Nawet pięć, jeśli chcesz.
No dobra, raz się żyje.
Tylko się ubierz ciepło, wrzesień jest coraz bliżej zimy, dlatego ojciec magazynuje tłuszczyk.
Okej, dzięki, tato.
A temu co, Scofielda się bawi?
No też mu to mówiłam.
<laughs> Moja krew!
No to popatrzmy, co my tu mamy.
No dawaj od pierwszego.
Tak jak mówiłam, tu są takie fajne z dodatkowymi funkcjami, na przykład ten.
I what the fuck?
Masz chłodzenie na upały.
Niby fajne, ale chyba nie potrzebuję. Daj następny.
Okej, no to tutaj masz taki bajer, też przydatne.
Ehe, nie mam pojęcia do czego. Ten na pewno nie, daj dalej. Jeb, co to za mutant?
Ale kozacki jest, sama chyba kupię.
Wiesz co, mi możesz zamówić ten, co mam po prostu taki typowy, najzwyczajniejszy. O, czekaj, S M S.
Od nieznanych. Hej, tu Michael, jestem na totalnym zadupie, więc nie pytaj, skąd napisałem tego es em esa, bo i tak ci nie odpiszę, bo nie mam zasięgu. W każdym razie nie o tym chciałem, słyszałem, że Play ci nie działa, to źle, bo powinien. Masz tu adres do Zbysia, to on naprawiał Playa, zanieś mu konsolę, to może wyczai, co jest nie tak, pozdrawiam. Kurde, zapomniałem podać adresu.
Ja też mam jakiegoś es em esa sprzed godziny. Hej, potrzebuję cię jutro, to bardzo ważne. Spotkajmy się w południe na torach.
A ona czego chce?
Nie wiem, przeczytałam ten es em es na głos, więc wiem tyle co ty.
A ile ja wiem?
No tyle, ile było w esie, ja...
O, S M S. No, przypomniał sobie o adresie. Podziękuję mu.
No to widać, że oboje mamy zaplanowany jutrzejszy dzień.
Dokładnie. O, znowu S M S. Spoko, ziom, nie ma sprawy. O, napisał narka.
Fascynujące.
Popijam wódkę, robię sobie postać. Ej, jestem trupkiem, tak to ma zostać? Chodzić takim dupkiem, wolę sobie postać. Na ryju z workiem, ta gra nie jest prosta. Ruszyłem po azylu, z żelazem na badylu. Zabiłem ich tylu, że nie powiem nawet ilu. A na koniec jump, jakbym był na pterodaktylu.